Witamy serdecznie.
Małgorzata Barcikowska.
Zbigniew Barcikowski. Jesteśmy wykładowcami Wyższej Szkoły Kultury Fizycznej i Turystyki w Pruszkowie. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj z Wami podczas Górskich Mistrzostw Polski w kolarstwie szosowym w miejscowości Łukowica.
Łukowica.
Nasze spotkanie to celem głównym jest to, żeby przedstawić Państwu ofertę edukacyjną dla sportowców, trenerów, działaczy sportowych oraz pasjonatów sportu. W naszej uczelni studiuje już wielu fantastycznych sportowców. Mamy fantastycznych absolwentów. Dla przykładu Państwu powiem, że tak, na przykład i pozdrawiamy stąd pana magistra Sylwestra Szmyta, pana magistra Macieja Bodnara, pana magistra Pawła Będkowskiego, pana magistra Adama Sieczkowskiego, pana magistra Krzysztofa Golwieja. I to jest tylko kilku ludzi, którzy skończyli u nas uczelnię, bo jest wielu, wielu innych wspaniałych trenerów, działaczy i sportowców. Na naszej uczelni przedstawiciele wielu dyscyplin sportowych. Głównie są to kolarze, ale również piłkarze, wioślarstwo, jazda figurowa na lodzie, lekka atletyka, żużel, piłka ręczna. Wśród nich co to są uczestnicy często wielu i uczestnicy Igrzysk Olimpijskich, a jednocześnie Mistrzostw Świata w różnych dyscyplinach. I tak dla przykładu medale olimpijskie zdobyli na przykład Rafał, Rafał Majka w kolarstwie czy Katarzyna Zillmann w wioślarstwie. Na przykład mistrzem świata został Michał Kwiatkowski, który jest również, przypominamy, naszym studentem. Studiują tu również z powodzeniem sportowcy z Ukrainy. Tak, Pani Małgorzato?
Tak, tak, tak. Uczelnia nasza stwarza duże możliwości studentom do nauki oraz do jednoczesnego godzenia swoich sportowych pasji. Dzięki indywidualnej organizacji studiów studenci mogą uprawiać wybraną dyscyplinę sportu i kontynuować kształcenie.
I to jest właśnie cała przyjaźń dla sportowców i całego świata sportu.
Tak.
W chwili obecnej, nasi drodzy słuchacze, prowadzona jest rekrutacja na studia pierwszego stopnia, czyli licencjackie. Jest to tak teraz zwany kierunek sport. Sport z tego względu, że właśnie to są jeszcze większe udogodnienia organizacyjne dla sportowców oraz prowadzimy w tej chwili rekrutację na studia magisterskie trzysemestralne o kierunku wychowanie fizyczne. Podstawowe informacje odnośnie tych studiów zdobędziecie na stronie W S K F I T w Pruszkowie. Natomiast gdy będziecie chcieli jakiekolwiek szczegółowe informacje, to bardzo prosimy kierować się do nas, do Małgorzaty i Zbigniewa. Podam Wam tutaj w jaki sposób. Zawsze możecie dzwonić, każdego dnia w tygodniu, o każdej porze, kiedy po prostu w sportowym życiu macie chwilkę czasu. Telefon, numer telefonu do Małgorzaty to jest sześćset sześć sześćset sześćdziesiąt jeden siedemset dziewięćdziesiąt cztery. Jeżeli chodzi o telefon do mnie, czyli Zbigniewa, to jest sześćset sześć dwieście czterdzieści dziewięć sto dwadzieścia. W przypadku, kiedy kłopotli, możecie dzwonić albo do jednej, albo do drugiej osoby, bo my współpracujemy z sobą bardzo blisko. W razie czego pisać informacje na maila lubicz myślnik dziekanat małpa w s k fit kropka p l i wtedy po prostu dowiecie się wszystkiego i wtedy razem wspólnie stworzymy tą grupę sportową z indywidualną organizacją studiów. Bardzo prosimy, bo nie chcemy Was tutaj zanudzać, wszystkich zainteresowanym poświęcimy bardzo dużo czasu, jak będą chcieli. Teraz jesteśmy na Górskich Mistrzostwach, będą zainteresowani, będą chętni, będziemy cały czas tutaj w obecności z Wami rozmawiać i odpowiadać na wszystkie pytania. Prosimy również, żebyście ten krótki, symboliczny, informacyjny filmik, jeżeli wyrazicie zgodę, udostępniajcie na swoim profilu, żeby miał większy zasięg, być może więcej sportowców się zorientuje, trenerów, działaczy i przyjdzie na naszą uczelnię i będziemy po prostu wspólnie współpracować dla dobra polskiego sportu. Bardzo dziękujemy za wysłuchanie.
Dziękujemy.
Zapraszamy do współpracy w tym zakresie. Do zobaczenia, do usłyszenia.